Hej, Howard. Chyba znalazłem jednego z kuzynów Pidge'ego. Szare plamki. Właśnie zapaskudził mi kostium.
Clarence, mały diabeł, ale jaki uroczy. Pogłaszcz go po głowie i pokaż, w jakim kierunku ma lecieć. Znajdzie mnie.
Nie ma sprawy. Z innymi zrobię tak samo.
dziesięć czterdzieści trzy. Mamy zakładników w autobusie. Potrzebni funkcjonariusze w Bloomingdale.
Yeah, yeah, Spider-Man, the situation's under control.
Wszystkie jednostki. Trwa pościg za zamaskowanymi podejrzanymi. Incydent ma miejsce koło Ansoni.
U, policjanci i złodzieje! Mogę się też pobawić? W ciężarówce jest bomba. Trzeba ją rozbroić. Mordercza parada zatrzymana.
dziesięć siedemdziesiąt dziewięć. Zamaskowani terroryści podłożyli bombę. Funkcjonariusze przy Devil's Shelf udać się na miejsce.
Huh, dobra.
Norman Osborn! Kłamliwość i niemoralność Osborna są niewybaczalne!
Najlepsze wakacje.
Ja już
Yuri, obserwuję plac budowy Fisk Construction. Ich sprzęt jest mocno zakurzony.
Leży tam dla niepoznaki.
Na to wygląda, ale jeszcze lepiej się przyjrzę.
Coś to słyszę.
Drzemkę.
Hej! Uwaga! Widzę! Walnij mocniej! Czego to cholerstwo jest zrobione? Nie możesz z nami wygrać!
Jeszcze więcej? Przepraszam, ale darmowe pączki już się skończyły.
Chyba trochę bolało. Cholerna sieć! Nie możemy dać się pokonać! Mam go! Granat leci! Złość mu tyłek!
Drugi raz ci się to nie uda. Nie możemy dać się pokonać! Rozproszyć się!
Chłopaki, powoli! Promocje na Czarny Piątek jeszcze się nie zaczęły!
Spidermanie, na ten plac budowy sprowadzono dość betonu, by wznieść dwa wieżowce.
No nie gadaj. Przewożą narkotyki w betoniarkach?
Tak podejrzewam, ale podejrzenia nie wystarczą. Potrzeba dowodów.
Będzie się miała.
To za szefa!
I kolejni. Nie pchajcie się, każdym zajmę się osobiście.
Mam coś dla ciebie! Cholerna sieć!
Ściągnijmy go na ziemię, bo będziemy... Haha, robi się słabszy!
Nie odpuszczajcie! Gin! Cholerna sieć!
Wypchaj się tymi zabawkami!
Posiłki! Dobra, przyszedłem tu połapać bandytów i pożartować, a żarty mi się już skończyły.
Rozumiesz pojęcie teren prywatny?
Cholerna sieć! Gin! Zwykły fakt! Mam ochotę spuścić komuś pomoc!
Mam dla ciebie prezent! Nie odpuszczajcie!
Te gadżety są porąbane!
Yuri, oprychy Fiska i wszelkie potrzebne dowody już czekają w mojej sieci.
Dobra robota. Fiskowi się wydaje, że będzie rządził zza krat, ale wkrótce zrozumie, czemu związki na odległość źle się kończą.
M J miała rację. Tutaj aż roi się od demonów. Muszę załatwić tych gości, a potem się rozejrzeć.
我坏了，
给你要药就可以了。
还是不行？
让我试一试。
不，这是我该做的，让我来吧。
Dobra, to już wszyscy.
Zamek antywłamaniowy. Takie stosuje się w bankach, a nie w zakładach recyklingu. Może uda mi się znaleźć źródło zasilania. Chyba mógłbym wyłączyć obwód. Potrzebuję elektrosieci. Ech, coś się ruszyło, ale chyba potrzeba trochę więcej prądu. Muszę znaleźć skrzynkę przyłączeniową. Już! Obwód wygląda wciąż na stabilny. Może gdzieś w pobliżu jest kolejna skrzynka. Tak! Już prawie. Jeszcze tylko jedna. Tak jest! O rany. Mnóstwo zaawansowanego sprzętu. Może później mógłbym wyprodukować z tego własną broń. Broń z arsenału Fiska. Pewnie to tam chcą zaatakować. Zaraz. To jest sztab wyborczy Osborna. Wszystkie trasy wychodzą z tego samego adresu. Materiały wybuchowe z placu budowy Fiska.
Samochody pułapki? Ale numer. To nie jest wojna gangów. Demony okradały Fiska, żeby dorwać burmistrza Osborna.
Hej, znalazłeś Lee?
Nie, ale miałaś rację. Lee wykorzystuje to miejsce jako przykrywkę dla demonów. Produkcja bomb, przerzut broni.
O Boże.
I wygląda na to, że planują kolejny atak. Tym razem na sztab wyborczy Normana Osborna.
Lee musi mieć jakiś zatarg z Normanem Osbornem.
Znalazłem tu adres. Myślę, że to ich punkt zborny. Jak się pośpieszę, może zdołam ich powstrzymać.
Bądź ostrożny.
Yuri, to ja.
Szybko, jestem zajęta zgarnianiem ochrzanu od szefostwa.
Martin Lee i demony planują kolejny atak. Tym razem na sztab wyborczy Normana Osborna.
Jesteś pewien? Mieliśmy już tyle fałszywych śladów, że...
Zaufaj mi. Wysyłam ci adres zakładu utylizacji odpadów. Tam znajdziesz wszystkie dowody.
Dobra, załatwię ewakuację tych biur, ale jeżeli nie masz racji, osobiście będziesz mi szukał pracy.
Consolidated Shipping. Dużo ich. Spróbuję to zrobić po cichu, ale też z klasą. Mogę użyć tych rzeczy z centrum recyklingu. Nieźle! Uwielbiam walczyć z bandziorami ich własną bronią.
我们时间到了。
I tak właśnie wygląda karmiczna sprawiedliwość.
他一定就在这里。还有谁听？
Prześpij się z tym.
刚刚发现
Tego się nie spodziewałeś.
有人倒地，那有。我们绝不会被进。
Słodkich snów.
好，快好了，只需要剪断这些电线。嗯，钢丝钱呢？
远离那无人机！
蜘蛛侠，快开火！我们暴露了，蜘蛛侠来了！
小心！我们人要小心！
你小心到了！
Lee tu nie ma. Lepiej zajrzę do środka. Mają bazy w całym mieście. Co tu jeszcze można znaleźć? Hmm, faktura z warsztatu. Pale Horse Rides. Bardzo drogi ten przegląd. Jest jeszcze gorzej niż myślałem. Zdaje się, że demony mają całą armię. Jakby jeden zabójczy świecący bicz nie wystarczył. Nie wiem, czego się spodziewałem, ale na pewno nie tego.
Hej, M J. Chyba powstrzymałem atak demonów na sztab wyborczy Osborna.
Nieźle. Znalazłeś Lee?
Nie, ale znalazłem coś, co powinniśmy zbadać. Miejsce o nazwie Pale Horse Rides.
Brzmi znajomo. Sprawdzę to i dam ci znać.
Rozumiem, Silverbird, schodzimy na miejsce. Jest kolejny.
Odbezpieczyć.
Tego nie grali.
Nie, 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 ten jest mój.
No dobra.
Likwiduję tego sukię.
Hej! Tak nie załatwiamy spraw w tej dzielnicy!
Kod S M jeden.
Ej, ej! Zanim zaczniemy, kim wy do cholery jesteście?
Kod S M jeden. Kod S M jeden. Czekamy na rozkazy. Przyjąłem zgłoszenie. Widzę go. Czekać na Silverbird.
Niezłe wejście! Solidne osiem na dziesięć. dziewięć na dziesięć!
Zostaw go! Pracuje z nami!
Yuri, wyjaśnisz mi to, proszę?
To Silver Sablinowa, szefowa Sable International, prywatnej firmy ochroniarskiej, opłaconej przez pana Osborna.
Burmistrz ma teraz własną armię?
Kiedy znowu wejdziesz mi w drogę, nie będę taka miła.
Idź. Pogadamy później.
Hej, sorry za tę akcję z Sable. Powinnam ci była powiedzieć, ale wszystko działo się tak szybko.
Spoko, nadal jesteśmy kumplami.
Nie, nie jesteśmy.
To nie było miłe.
Dobra, Sable ma posłuch u burmistrza i ogromną władzę. Przeszukaliśmy adres od ciebie i znaleźliśmy dowody na planowany zamach, ale żadnych powiązań z Martinem Lee.
Pracuję nad tym. Cześć, M J.
Hej, udało mi się znaleźć informacje o innych biznesach Martina Lee. Ma placówki w całym mieście.
Ha, te punkty pokrywają się z mapą, którą znalazłem w tamtej firmie. Sprawdzę je.
Informuj mnie, co w nich znalazłeś. Spróbuję to rozpracować.
Dobra, lecę do gabinetu Lee Fist. Może dowiem się, dlaczego to robi i jakie ma dalsze plany.
Dobrze. Pozdrów ode mnie May. Czekaj, chyba nic jej nie grozi, co?
Nie, Lee ma w głowie tylko jeden cel. Norman Osborn.